Ja też kocham Rośni, mamo. Wiem. Ale ona uważa mnie za wroga. Trudno. Nie będzie w stanie mnie zrozumieć. Nic chyba nie zmniejszy dystansu między nami. Wiele osób starało się o rękę Rośni dla swoich synów już wcześniej, ale nikt nie był odpowiedni. Wiedziałam, że Rośni nie zechce żadnego kandydata, którego ja dla niej znajdę. Ale mamo, to propozycja od pana Mehty. Taka wspaniała rodzina. O świetnej reputacji. Ludzie bardzo ich chwalą. Mają wysoką pozycję społeczną. Ale Rośni nie zgodzi się poślubić ich syna.